Witajcie, tutaj Megusta Kuba, a to Battlefield cztery, ale nie jestem sam, bo jest ze mną.
Dzień dobry, jestem Kosa.
Jest ze mną, dzień dobry.
Tak.
To jest w ogóle zespołowy deathmatch, tak? Czy drużynowy? Bo nie wiem. Nie zespół.
Zespołowy.
Aha, to luz.
Nie.
<laughs> O fuck, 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 fuck.
Zespołowy, tak, dobrze, zespołowy. <laughs> Z czego ty się śmiejesz?
A ty?
No ja z tego, że nie biegnę na jakiegoś typka i umarłem. Czekaj, uleczę cię, uleczę cię, zdążę!
Dawaj! Jest! Sukces!
O, ruchome schody. No nie działają, zgłaszam reklamację.
Czekaj. Usiadłem na apteczkę, żeby się uleczyć.
To smacznego.
No, już osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha! Kosa, spłodził cię kotlet! Nie!
Pomogę ci!
Jak cię nie zabiją? O, nad cię nie zabili.
Bo ja jestem od ciebie lepszy w tę grę.
Ta je... Żal.
A grałeś B, a grałeś w B F A trójkę?
Nie, ale dwójkę Bad Company.
A ja w trójkę.
O.
I nie uwierzę, ale przeszłem całą kampanię.
Ja w tym walę kampanię, bo jest beznadziejna i nie da się jej przejść.
Da się, ja przeszłam. Żartuję.
Nie przeszłeś w tym kampanii. No właśnie.
Do dzisiaj nie przeszłam, bo mi się nie chce.
Nikomu się nie chce przejść tej kampanii tutaj.
Nie, moi koledzy już wszyscy przeszli. A przebiegł obok mnie wróg, nie?
To nie jestem twoim kolegą!
Przebiegł, przebiegł obok mnie wróg i nawet nie zauważył i myślał, że jestem z nim w teamie.
Tak, bardzo.
Mogłem go wziąć z noża, ale postanowiłem zmarnować amunicję.
To dobrze.
Bo ja wciąż się uczę.
Bo ty jesteś inteligentny w ogóle.
Money, money.
O, sugar, sugar, dun, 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 dun. Obrażam się. Jest.
Uleczę cię.
Nie zdążysz. Mówiłem. Tak, idź się załamać nerwowo.
No kurde.
Polecam.
Ha! Drugi w rankingu.
No ty nie żyjesz.
A jestem drugi w rankingu.
Ale nie żyjesz.
A jestem od ciebie lepszy, ha?
No zabiłem kogoś, ha? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o!
A jesteś siódmy w rankingu.
Ej, zabili mnie. <laughs>
Biegnę! To tylko sześćdziesiąt kilometrów, znaczy metrów.
Znaczy ja wolę, ja się przełączę na wsparcie, bo nie mogę.
Dobra, amunicja będzie. W sumie nie, ty nie masz amunicji na wsparciu.
No jak nie? Trzym, trzymam.
Nie mam.
Kurde no. A nie, chyba to był taki... Nie, asysta.
Okej, ja sobie... Chyba widzę gościa. Tak, tak, dwóch nawet.
Tak, wiem. Obserwowałem mapę i tak to było dwóch gości.
Asysta!
No, asysta.
Serio? O fuck! Nie, bo jeszcze jeden mnie zaszedł od tyłu, jak pedofil.
Tam, tam ktoś biegnie. Jednak nie.
Yy, tak. Yy, tak.
Ja ogólnie, ja ogólnie ja mam pierwszy level, bo ja sobie niedawno B F A kupiłem, nie?
Ta la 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 la.
Znaczy drugi.
Właśnie, już chciałem się poprawić. Ale nie dałeś mi cię wyzwać. Obrażam się.
Ała, za mną.
O, fuck! A ja się czołgam po schodach.
A ja wsiądę do windy i będzie mi łatwiej.
Jezus!
Winda! No kurde, już miałem klikać.
<laughs> Jezus! Winda! Majonez! Tak!
Kanapka.
No. O, jeszcze jedno. Oficjalną maskotką GameZone Studio zostaje Bubr Bober.
Pan Bober to był.
Ale Bubr Bober u mnie jest. Ja mam taką przytulankę Bobra. To jest Bubr Bober.
Ale Dragon na niego mówi pan Bober, ja pamiętam.
Ale Dragon jest głąbem.
Ale, ale cię ścisnęli, czekaj, oczyszczę dla ciebie teren i cię wskrzeszę.
Mam dla ciebie informację. Gość tutaj ma Q B Z, a drugi nie wiem co ma.
Za ile kupiłeś mm, pana Bobra?
Tak. Tak. Nie wiem. Mama mi go przyniosła.
<laughs> Powiedziała trzy...
Ja rozkminiałem sobie, co to jest. I ma zęby jak orbity.
O!
Jak gumy orbit.
Orbity.
To są gumy takie.
Ja się, ja się ciebie boję, wiesz?
Każdy się mnie boi.
Naprawdę...
Każdy, kto mnie zna, mnie boi.
Ja, ja się, ja się, ja się z tobą, ja się, ja z tobą boję się nagrywać, bo zawsze jak z tobą nagrywam, to potem mnie głowa boli przez godzinę.
Mnie boi! No to o to chodzi.
A teraz to jeszcze będę miał podwój, podwójnie, no bo jeszcze kawy wypiłem, no to więc będzie...
Ja jeszcze mam dla ciebie informację, pierwszy raz ze mną nagrywasz.
No pier pierwszy raz z tobą nagrywam niestety, ale już wiele razy z tobą gadałem.
<gasps> Granat! A no to, to co innego.
Dlatego wiem, co to znaczy być hardcorem. No kurde, to był mój kill.
Ej, mam dla ciebie informację.
Głupi typo. U, co to? No już.
Zabij mnie, ej. Ej, idź, idź mnie wskrzeszyć.
Co?
No miałeś zdążyć. O.
Ja zawsze zdążę. I jeszcze oznaczenie
No. <laughs>
You are a seriously, you are a seriously.
Nie moja wina, że we mnie rzucają granatami. Czy moja?
You are a genius. No twoja, bo to ty tak dobrze.
Dobra, ja mam defibrylator.
A, granat.
Mastur...
Błyskowy.
Masturbator.
Błyskowy!
Odbytowy. Uuu.
No pięknie.
Nie wskrzeszę cię, mam cię w dupie.
Zabił mojej ulubionej broni z trójki.
O, wskrzeszę cię jeszcze, zdążę. Fuck my life, zdążę. Nie!
<laughs> Umarłeś na moich oczach.
<laughs> Już jestem. Noob.
Umarłeś do końca. No mnie z noża zabili.
Powiem ci tyle.
Jakiś Izraelczyk.
Powiem ci tyle, noob.
Co?
Powiem ci tyle, jesteś noobem.
Ty jesteś nubem.
Ty jesteś noobem.
Nie masz China Rising, ty jesteś nubem.
Ty też jeszcze nie masz China Rising.
Jeszcze.
Jeszcze, ja też jeszcze nie mam.
Może sobie nie kupisz, bo ja mam za darmo X D.
No bo jak na święta dostajesz, to się nie dziwię.
Ja nie dostaję na święta, ja dostaję od ten, bo ja przedpremierówkę mam. Hehehehe.
E, a ja, sek, a ja na święta dostanę najprawdopodobniej. Ja dostanę edycję kolekcjonerską.
Co tam jest jeszcze poza tym?
Trzy pakiety bojowe.
No.
Złote. Złote.
I dostaniesz w nim tylko ten, maskowanie nowe <laughs> i nic ci to nie da.
Nie, to jeszcze jakieś tam bronie mają być.
A mają być bronie.
Fajne. Fajne bronie od trzydziestego levela, których nigdy nie użyję.
O, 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 o! Już tutaj, fuck no! Ach, ja chciałem cię tutaj wskrzesić, ty już mi się tam na odrodzenie polazłeś. Ty głąbie jeden. Idę się obrazić.
To twoja wina, twoja wina, twoja bardzo wielka wina.
Nie jest twoja wina, idź się lecz. Idź mnie stąd!
Kurde, jak ja lubię tę mapę, jest świetna.
No, ona była ten, w becie.
Ale ja nie grałem w betę, bo mam wersję trzydziestodwubitową, a nie sześćdziesięciocztero.
Widzisz, jakie są zalety droższego Windowsa?
Ej! Powiem ci po nagraniu mój sekret.
Z piratem. <laughs>
<laughs> Tak, mam spiraconego Windowsa.
Policja!
<laughs> Nie mam prawdziwego Windowsa, tylko że ten.
Tylko że pirata.
Tylko że pirat.
<laughs>
Nie, tylko że tańszego.
To na pewno.
No, tego za trzydzieści dwa.
Ta, no, za trzydzieści dwa złote?
Ej, ej, powie, powiedzieć ci coś, ej, powiedzieć ci coś. Spiraciłem z Assassina Creed'a czwórkę.
O, panie policjancie, panie policjancie. Pan policja! Nie, fuck!
Milicja! Milicja!
Ogarniasz to, że ja biegłem, taki epicki, epic bieg w ogóle, ktoś mnie zabił.
Tak, a ja właśnie tam, gdzie ty, skąd ty biegłeś, ja tam weszłem i mnie zabili.
No i widzisz, jakie szczęście. Sukces.
Ale ten świat jest zły.
Zły. O, już koniec ten?
Megusta, poczekaj na mnie. A nie, to nie ty.
<laughs> Co za debil.
Megusta, poczekaj na mnie, tu już jesteś ty. Czekaj, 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 będę za tobą biegł.
It was...
O, tu, tutaj jest pstryczek, ja chcę do pstryczka.
Ja, ja to zrobię pierwszy. Jep.
Nie, kliknął pstryczek.
Tak.
A ja go pstryk, a ja go kliknę jeszcze raz.
I win.
Podnieś rolety.
O, fuck, to był typ.
O!
Jestem szósty, lepszy od ciebie.
A ja, a ja ósmy, ej.
Ej.
Bo ja w drużynowym deathmatchu jestem beznadziejny, znaczy tam zespołowym.
A ja super zawsze jestem. To było... Ja jak tylko miałem grać w B F A trójkę, to rzadko kiedy wybierałem podbój.
Ja to wolę podwój w ogóle.
Ja, jak, jak sobie już kupiłem y, te mm, premium, nie?
Byfy. No.
O.
No ale no cóż, no ale był. Popatrzmy jeszcze na te statystyki, co nie? Pochwal się, co odblokowałem, co ja odblokowałaś.
Co ja odblokowałem?
No.
Wielkie nic. A cię jeszcze nie widzę.
Wielkie zero. Mniej niż zero.
Broni pewnie jakiejś żadnej nie odblokowałem, ale może jakiś level, może level wbiłem.
No może...
Nie, level nawet też nie.
Nie, u mnie też nie. Dobra, to my się z wami żegnamy. To był Megus Takuba.
I kosa.
No, nara.